A, kontynuujemy naszą wspaniałą przygodę jako... Ej, Ethan Winters, pamiętam! Ethan Sritan. Ethan Sritan. Dobra, co myśmy tu robili? Tu, tu, tu. No ja przed sekundą to nagrywałem. Ale... Trzeba wejść do pokoju, żeby coś zauważyć. Ciekawe, tam chyba było 6 cyfr. Sześciocyfrowe te kody. Ale ja tu nie mam... Nie mam opędzlowanego tego. Tak więc ten... Wchodzimy. Ha! <laughs> To se wlazłem. A tu przez okno? Nie. Niby otwarte, niby można byłoby wejść, ale... Nie bardzo. Czemu ja tu mam nie wszystko wzięte? Kurwa, co tu niby jest? Do jasnej cholery. Na górze? No przecież nawet się tu nic nie błyska. A, dobra, kurwa. Patrzcie, ha. Cwaniaczki. Amunicja. Kurde, to by się przydało te korby ogarnąć w końcu jakieś. Pewnie tu jest w tej szafce. A ja mam wykminić, kurde, kody. Popatrz przez okno, ale to okno jest... O kurde. Fajnie, że chłop się zrespił na oczach. On się dosłownie zrespił. Przez to okno. Ale mi się wydaje, że to okno było zasłonięte. Dobra, 0, 7, 0, 4, 0, 8. 0. O Jezus. Nie, czekaj, 0. 7. 0, 4. 0, 8. W drugą stronę może będzie szybciej. Nowy pistolet. Korba. Znaczy ten, to lewarka tylko. Ale czekaj, bo ja mam nowy pistolet, halo. A on jest lepszy? No to po co, po jakiego grzyba ja... Jakiego grzyba ja go, że tak powiem, ulepszam, jak ja dostaję nowy pistolet i jestem w dupie. Co się... O Jezus Maria.
No ale strzelaj, strzelałem, halo! Co za gówno. Holinder jasny. A na razie nie robię nic. A ciekawe, czy to pasuje do tej. Wątpię, bo pewnie tu musisz mieć kołowrotek. W sensie... No, nawet mi pisze, że nie ma. Czy masz się pałować. Ale ja tu sobie po prostu traktorem ruszę. Do góry. Czy ja się pod nim będę czołgał, czy jak? A ja jeszcze muszę tylko jedną rzecz sprawdzić. Dobrze, wszystko, że tak powiem, jest... Okej. Okej. Dobra, powoli. Przed siebie to mogę się chyba dostać do tego zasranego domu czerwonego. Albo to jest ten dom zasrany czerwony. Ale ja się tu cofnę. Bo ja się mogę dostać dzięki temu tu. A to jest w ogóle ten dom z początku. Ja cię kręcę. Ten. No to wiadomo, że nie wszystko jest zebrane, bo ja tu na szybko wszystko robiłem. Aczkolwiek starałem się zbierać wszystko. O Jezu, co to jest? O, ale będzie ucieszony. Ale mnie zranił ten prosiak. Ciekawe. Ciekawe, bo najfajniejsze było, że ja już tu byłem i tu nikogo nie było, nie? Dobra, jaka jestem? Aha, tu na placu. Aha, to jest ten dom. Dobra, powiedzcie mi... To jest chlewik. Świetnie, cieszę się bardzo niezmiernie. Ale... No, co z resztą tego domu? A, tu. Dobra, tu jest pewnie zamknięte. A ja już tu nie byłem. Mnie się wydaje, że już tu byłem. Dobra, spadam stąd.
Ja. Craft ammo. No musiałbym wykraftować sobie ammo. A tutaj ja dalej nic nie mogę zrobić. Ale to ja dalej nie mogę do tego domu wejść. Ja pierdolę, chłop dostał jebanego headshota, nie? Chłop dostał jebanego headshota ze snajperki, nie? No żenada trochę, że on nie padł. Co to są kurwa za robokopy? O, bomba. Po chuj mi ona to... Ja pierdzielę, czy tu każde drzwi są pozamykane od innej strony. No przecież to jest jakieś żałosne w tym momencie. Dobra, wyjdź. Tu się nie mogę dostać. To jest ten dom. Nie, to jest ten dom. Ja już nie wiem. Nie, no to był chyba... Nie, to jest ten dom, dobra. Czy my jakby... Dążymy, żeby tam wejść. O kurwa, co to jest? Ej! Czemu to nie umiera?
Opancerzony to jest ten ciul. Przepraszam bardzo, ile on... Nie no, to jest kurwa śmieszne w tym momencie. Ale połowa tych strzałów to były headshoty! Co jest kurwa grane? Nie, to zamknięte. Kurwa, to zamknięte. Nie lubię już, nie lubię tego. Nie, w sensie nie, no, gra jest zajebista. Ale wkurza mnie to. Wszystko jest pozamykane. Pod piecem nie ma kryształu, nie. Tu mogę otworzyć. Nie Dimitrescu key, pomyliło mi się. Tylko to. Lord Vader. Ciekawe, czy one się wywalają, jak się zużyje. O, tu coś jest. Kurwa kasa. To jest do wszystkich studni? Idę. Idę wypróbować. Mam nadzieję, że tu żadne pajace mi się na nowo nie porespią. Nie, nie powinny. Chyba. Gdzie była studnia? Tu była studnia. Tu była studnia też? O! A, żem kurwa bym ominął. Dobrze, żebym się cofnął. Studnia, studnia, studnia. Tutaj baran zabity. Jeszcze są te... Aha, i tu jest kurczak. Ale mnie chyba tu nie było. Albo byłem? Czekaj, ja to gdzieś przegapiłem. Tutaj. A ja mogę przejść? Tu będą na nowo te ciule pewnie. Gdzie jest kurczak? Kurczak, kurczak. Aha, tutaj. Bo tu jest zamknięte przejście. Dobra, ale idziemy wypróbować, czy to jest to, co myślę.
Ja, mam cię, kurde. Pewnie to jakieś gówno jest. O. Wytrych. A gdzie tu jest do wytrycha? W tym domku, w którym jestem. No, widzicie, kurde. To się pięknie składa. Aha, nie, bo to jest tu, tu jest ten, a tu gdzieś było coś na wytrych. Wytrych. Powiedz, że coś fajnego tu wylosuję, a nie coś do sprzedania zaś. Albo 3 naboje dasz. O, to akurat spoko. Dobra, to... Tu jeszcze coś jest? Tu coś jest. Na tym dworze. Nic tu kurde nie ma. A nie, to tak pokazuje po prostu. Dobra, To my idziemy sobie rund po studniach. Co to jest? Save point, to nie. Idę sobie zrobić rundkę po studniach i się tu wrócimy. I się tu wrócimy. I czekaj. Nie, to nie opłaca się chodzić przez ten ciągnik. To trzeba tędy. Znaczy, <laughs> opłaca, nie opłaca, nie? Z jednej strony się nie opłaca, z drugiej strony się opłaca. Dobra, gdzie była... Aha, to sobie od razu tego kurczaka upierdolimy. Tu? Nie, jak to szło? Tu? Tu. Dobra, studnia. Gdzie jesteś? Kurczak jest... O kurwa, kurczak jest... Jak do tego kurczaka? Się dał zejść? Nie wiem, zobaczymy. To. A. Dobra. Tu wylazłem i co dalej? Aha, przez ten domek trzeba chyba przejść. Jezus Maria. O. No tu jest zamknięte jeszcze. Poczekaj. Aha, tu, a tu? Tu nic nie ma. Dobra. Jestem. I pierwsza studnia jest tu. Dawaj to. Mogę nie sprzedawać, czy co? Ech, świetnie.
Jak kombinable? Ale ja tamtą część sprzedałem. Ciekawe. Nie, no tu nie. Dobra, lecimy dalej. Studnia. Tu jest studnia. Kurwa, niedobrze. Ale... Aha, bo ja tego kurczaka ubiję. Dobra, jeba się tego kurczaka. Co to jest? Marchant. Dobra, idę tam do tej studni. Nie, ryby zabite. Halo, przecież ja tu... Coś mi tu nie gra. Czy tam było więcej kurczaków? Studnia. Tu jest. Najpewniej będziemy się dzisiaj bawić w studnię do końca odcinka, a potem będziemy dopiero... No to też jest na sprzedaż. Może tych rzeczy się nie sprzedaje i się trzyma. I tutaj takie ten się różne rzeczy dostaje za to. Kurwa, a ja to sprzedaję wszystko w pizdu. Co? Zabity ten kurczak, czy... No skreślony. O chuj tu chodzi. Idę się zapisać. Nie wiem, no już tego wooden tego, chyba że to się... Chyba, że to się zbiera w tym, nie? Chyba, że to się zbiera... Dobra, bo tu będą te gnoje. Dobra, idę pierwszy do tego kurczaka. Do kurczaka się idzie tu niby. A jest. Dobra, czekaj. Co mi się dzieje? Ty masz tak... Dobra, weź to leczenie. I co, i kurczaki znikły? Zniknęły? Zniknęły. Jeszcze mamy tutaj tą jedną studnię i w sumie tyle.
A ja bym musiał amunicję do strzelby mieć. A nie mogę jej zrobić. Dobra, zmieniamy. Znaczy jeszcze jeden nabój mogę strzelić. Dobra, ja wchodzę do tego budynku. Jedna świnka. Ej! Kurwa, ta świnia jest... O kurwa. Ła! Jeszcze jakby co drugi strzał trafiony w nich nie trafiał. Kurwa, całą amunicję wyjebie zaraz. Zaraz musiał kupić sobie amunicję do tego. Bo w tych studniach to nie ma nic zbyt ciekawego, powiem wam. Jak na razie. Pipe bomb. Muszę sprzedać chyba te pipe bomby. Ej! Okej? To jest pełno rzeczy. Ciekawe. Aha, skarb. Okej. Dobra, wszystko jasne. Dobra, ale ja tu mam jakiś... A Luiza Necklace jest jako... Aha.
Do czego mi Luiza Key? Tego mam dużo amunicji. Do czego mi Luiza Key? Czy to jakiś zamek w ogóle? Może to? No, to może być to. Luiza's House. Ale to już i tak nie ma co wchodzić. Jak wejść za bardzo. Dobra. Chodźmy się do tego cymbała. W ogóle nie wiem, czy nie sprzedać tego pistoletu, nie? Jak mamy tamten. Chyba lepszy. Ja nie wiem, bo zdemontować wszystko z tego, ale to już chyba marzenie ściętej głowy. Bym się tu zapisał jeszcze. Zanim tam dojdziemy. Żeby się już tutaj nie ten... No chyba, znaczy nie chcę tam iść za daleko, bo już jest pod koniec, a już będę kończył nagrywki na dzisiaj. No poczekaj! Chyba wiem, gdzie to może pasować. Że to jest grób Luizy i tam można otworzyć. Przecież tam chyba było, nie wiem, czy tam nie jest napisane look inside. Tu. Nie. Chuja. A, już myślałem. Łudziłem się. No, bo ja bym musiał się zapisać, nie? Więc nie za bardzo... Nie za bardzo jest sens gdzieś się oddalać, aczkolwiek... Tu jest coś na wytrych, a mam wytrych? Co to jest? Pontry. Aha, to jest jako... A po co mi to? To jest od odwracania uwagi. No bo chuj mi to. Potem będzie, kurde, czemu nie mam tego mięsa?
Siema.
If it's just looking, window shop away.
No czekaj. Nie super. Jezus, i to jest od zera się robi wszystko. No to jest głupie.
I'm skilled at all sorts of weapons modifications and will do them for a small fee.
Nie, sprzedaję te pierdoły. Ale tu drogie! A to jest amunicja do Magnuma w tym. A my nie mamy jeszcze Magnuma. Ale co weźmiemy to, bo to jest chyba lepsze. Czy ja wiem? 160 ma power, a my mamy 140 plus 30. Czyli mamy 170. Bo sobie zostanę przy tym Lemim. Znaczy ja wiem, że to jest ten. Reloaded speed ma szybsze. Tak start, od strzała. Ale kurde, jak ja sobie to sprzedam. No pierdzielę, nie, sprzedaję, nie ten. Tu mam tego Lemiego fajnie, fajnie udoskonalonego.
Worry not, you can buy it back if you like.
Ja sobie tutaj mogę... O, mogę sobie zrobić schemat na bombę rurową, mogę sobie kupić miejsce. A se kupię.
One of my most popular items.
Mogę kupić sobie pistolet, który właśnie sprzedałem, tylko 3 razy drożej. Ja bym sobie trochę amunicji kupił.
Thank you for your purchase.
Dobra. I teraz ulepszenia. Poszedłem chyba w pistolet w ulepszenia.
Leave this to me.
I w to.
Zresztą mogę iść we wszystko chyba. Bo tu też bym mógł coś...
One moment, please.
No jedyne tego nie zrobię, bo nie mam kasy. Dobra, idziemy.
Please come again.
Zapis. Czy my mamy jeszcze coś, cokolwiek sens gdzieś iść? No teoretycznie mógłbym przejść i trochę wydłużyć odcineczek, jakby nie patrzeć. Ale nie wiem, czy jest sens. Czekajcie, co ja chciałem? Tutaj nie, bo tu jest ten. Nie no, to bym musiał iść tu. A czy tu jest jakiś zapis? No kurwa nie ma, musiał się cofać. A chuj, dobra, idziemy. Mogę z 10 minut dłuższy odcinek zrobić. Dobra, jak to się lazło? Kurwa, nie można by było tutaj prostszej tej drogi zrobić. Olinder. Jak to się kurwa lazło? Tak. O, tak. Tak. Pod traktorem albo przez ten dom już pójdę pod traktorem.